Kompletne zadupie.
Kurczę, jak ładnie robią. O, ja tam obserwuję
Patyczak dał mi dychulca.
Pierdolisz.
Kupię se nowe trzewiki i bursę za cały rok opłatę.
Nie jestem beton! Nie jestem beton! Ja jestem człowiek! Pana na znak!
Redaktor, gdzieś musi być jakiś korektor, prawda? W internecie, w, w, przy dystrybucji cyfrowej tego wszystkiego już nie ma.
I anonsował występ. Witajcie panki. Sala odpowiedziała wrzewem i gromkim. Oj! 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 Będzie się tu dzisiaj działo, oj będzie! Żeby takiej kapeli było w jednej sali dwóch członków. Członków to jakoś tak, przepraszam, tak głupio brzmi, nie? Czym się innym kojarzy, nie? No, dwóch uczestników tego zespołu jest na sali, jest to mój przyjaciel, który właściwie był liderem tego zespołu, bo ja się fałszywie nazywałem jako lider. On tu siedzi, to może do niego jest właśnie to pytanie.
Dzień otwartych drzwi to taki dzień, kiedy można właśnie przełamywać pewne stereotypy, pewne bariery, pokazywać coś, co wydaje się obce, nieznane.
Nie może wejść bohater, jak wygląda ulica przy, przy drodze szybkiego ruchu, którą jedzie i na przykład idzie na skrzyżowanie i opisuje, że ma wypadek. Prawda? Nigdy nie jeździłem, nie jechałem tą drogą, którą, którą opisuję, ale mogę ją obejrzeć w internecie. No pod tym względem pisarz ma dzisiaj łatwiej, ale, ale pewna jest taka, myślę, odpowiedzialność wobec czytelnika, że, że, że trzeba być dosyć drobiazgowym.
Przykład mogą dotyczyć, powinny wręcz dotyczyć na przykład kanonów, społecznych kanonów piękna kobiecego ciała. O tym traktuje następny, następny utwór. Tak górnolotnie powiem, utwór, tak, bo jestem artystą poważnym, nie śpiewam piosenek, wykonuję utwory. O tym traktuje następny mój utwór, który nazywa się Lubię laski z małymi cyckami.
Kucha. Jedziemy jeszcze raz. Nikt nie jest nieomylny chyba. No chyba, że papież.
Lubię laski z małymi cyckami! Gdziekolwiek ruszysz się, tam wszyscy mówią ci, że laska musi mieć duże cyce. Gdziekolwiek ruszysz się, tam wszyscy trąbią, że tak mają laski w Ameryce. A ja jestem punk i w ramach walki ze wszystkimi schematami. Ja jestem punk, lubię laski z małymi cyckami. Ja jestem punk i w ramach walki ze wszystkimi schematami. Ja jestem punk, lubię laski z małymi cyckami.
Kiedyś cię będę za jakieś trzy cztery lata ratował. Zobaczysz.
Zobaczymy. Oby nie. Oby nie.
Ja to wszystko na nagrywam, bo to będzie dokument z tego za dwadzieścia lat.
Ale nie wrzucaj na YouTube'a. <laughs>
Bo ty mnie poratowałeś.
Jeszcze ci poratuję parę razy.
Piotrze, rzuć jakiś kawał, cokolwiek.
Bo PUNKS Not Dead, bo PUNKS Not Dead, rzuć jakieś drobne na wino.
Spowiedź pisarza nominowanego do nagrody Jabol Roku.
Ale fajnie to słońce świeci.
Słyszę jakiegoś konia.
trzydzieści czy czterdzieści?
Co? Kto?
czterdzieści jeden lat temu zmarł Jimi Hendrix.
To ty masz teraz kalendarz w głowie?
No akurat mi się przypomniało. dwudziestego czwartego września siedemdziesiątego roku, to czterdzieści jeden lat minęło.
Na tych pustych krzesłach siedzą duchy starych załogantów, którzy ciałem siedzą w kapciach przed telewizorem, ale duchem na pewno są z nami. Ja podobnie jak bohater książki Darka Papieża jestem człowiekiem zniszczonym emocjonalnie i mam nawet więcej problemów, ponieważ o ile jego bohater miał dwa, kobiety i alkohol, ja mam trzy. Pierwszy problem to jest, jak poprawnie chwycić akord A, drugi to jest, jak poprawnie chwycić akord D, a trzeci to jest, jak poprawnie chwycić akord E. Trzy akordy darcie mordy.
Czasem życie traci sens, czasem świat chujowy jest. Ty nie tłumacz mi, ja też wiem, jak to jest. Ale sposób na to mam. Siadam se i punka gram. Mija zawsze dwie minuty, mówię wam. Trzy akordy, darcie mordy! Trzy akordy, darcie mordy! Trzy akordy, darcie mordy! No a jak? Trzy akordy, darcie mordy! Trzy akordy, darcie mordy! Trzy akordy, darcie mordy! To jest właśnie punk! Punk rock! Punk rock! Punk rock! Punk rock! Jeśli nie wiesz, jak się gra, ja pokażę ci raz, dwa. Tak się chwyta E, tak D, a to jest A. Jeśli nie wiesz, jak się gra, ja pokażę ci raz, dwa. Tak się chwyta E, tak D, a to jest A. Trzy akordy, darcie mordy! Trzy akordy, darcie mordy! Trzy akordy, darcie mordy! No a jak? Trzy akordy, darcie mordy! Trzy akordy, darcie mordy! Trzy akordy, darcie mordy! To jest właśnie punk! Punk rock! Punk rock! Punk rock! Punk rock! Niechaj się rwią struny gitarowe! Niech się wdzierają struny głosowe! Niechaj pękają struny głosowe! Niechaj się rwią struny gitarowe! Punk rock! Punk rock! Punk rock! Punk rock! Cześć ludzie! Witam wszystkich serdecznie na koncercie zespołu punk rockowego Brudne Dzieci Sida i proszę o wielkie brawa dla mnie, bo to był przed chwilą zespół literatów, czuli się silni w grupie, a ja stoję przed wami sam. Ośmielcie mnie!